Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku będzie o serialu Świat według Kiepskich. Jest to, zdaje się, jedyny polski sitcom, który przez tyle lat jest emitowany. Miodowe lata, 13 Posterunek, które zaczynały w tym samym czasie, w podobnym czasie już dawno zostały zakończone. Kiepscy dalej są. I opowiem tutaj, jak wyglądały początki tego serialu. To znaczy, jak to wyglądało na początku, jak to się zmieniało na przestrzeni lat, coś o bohaterach i coś o odcinkach. Serial jest na zagranicznej wersji serialu Świat według Bundych. Obejrzałem kilka odcinków, bo tam leciało w telewizji i powiem szczerze, że dla mnie to w ogóle nie jest w żadnym stopniu podobne. Oprócz tytułu to nie ma nic ze sobą wspólnego, więc mogę śmiało powiedzieć, że to jest polski serial. Głównymi bohaterami jest rodzina Kiepskich, którzy mieszkają w bloku w kamienicy przy ulicy Ćwiartki 3/4. Ferdynand, potocznie nazywany Ferdkiem, jest bezrobotnym, który spędza dnie na piciu piwa, oglądaniu telewizji. Nie ma pracy, ponieważ mówi kultowy już tekst: w tym kraju nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem. Jego żona Halina jest pielęgniarką, pracuje w służbie zdrowia. Często mu mówi, pyta się go, czy w pośredniaku byłeś? To właśnie on odpowiada, że w tym kraju nie ma pracy, że w tym kraju nie ma pracy dla ludzi z jego wykształceniem. Waldek i Mariolka, ich dzieci. Syn właśnie podziela w początkowych odcinkach zasady ojca. Tam siedzi z nim, pije piwo, ogląda mecze. Najczęściej to jest piwo mocny full. Najprawdopodobniej jest to piwo normalne, oklejone po prostu, na potrzeby serialu. Mariola, typowa taka nastolatka, chodzi na imprezy, domawia się z chłopakami. Ich sąsiedzi, Marian i Helena Paździochowie, tak.
Marian pracuje na bazarze, jak to mówiąc, sprzedaje gacie na bazarze razem z Heleną. Helena właśnie nazywa tego Mariana dziad, mówi do niego dziad, łysa pała, menda i wszystko co negatywne. Nie mają dzieci, z ich relacji wynika, że ona go nie kocha i jest z nim tylko zwyczajnej pieniędzy. Bardzo fajnie się ona do niego zwraca. A o tej Paździochowej był kiedyś wywiad jakiś w gazecie chyba. To powiedziała coś takiego aktorka, że był casting na właśnie tą postać i miało to być postać epizodyczna, która tam się czasami będzie pojawiała, i jej rodzice byli chyba aktorami i nie chcieli właśnie, żeby pakowała się w to. I poszła i to właśnie przyniosło jej ogólnopolską popularność. Taka ciekawostka. Jest Arnold Boczek, który mieszka wyżej. Nazywają go wszyscy Grubas, Świnia i Grubas. Tutaj będę używać teksty z serialu. I głównym wątkiem jako sitcom to nie ma fabuły. I głównie to chodzi o to w serialu, że mają genialne pomysły różnego rodzaju, śmieszne sytuacje i trzech święta trójca, czyli Paździoch, Boczek i Kiepski i Ferdek Kiepski spotykają się na korytarzu i jest kłótnia o to, który z nich wejdzie do WC. I najczęściej Paździoch z Kiepskim narzekają, że Boczek nielegalnie się wypróżnia u nich jak ma u siebie i po co on w ogóle tam przychodzi, starają mu się to utrudniać. Hejtują go bardzo. Często u Ferdka się spotykają na piciu wódki, piwa. Dosyć takie pozytywne postaci. Jest Edzio Listonosz, który bardzo często mówi rymami. Postaram się jakiś rym przypomnieć. Coś na przykład, gdybym rano się ogolił, to bym panu... I tutaj niecenzuralne słowo pada i tego typu fajne rzeczy. Jest Rozalia Kiepska, która jest teściową Ferdka, jeździ na wózku inwalidzkim. I było to spowodowane już nie na potrzeby serialu, tylko z powodu już wieku aktorki, ponieważ tam wtedy była, nie wiem, po 80 chyba jakoś, nawet 90 parę już.
I ogląda Koziołka Matołka. Kłóci się z Waldkiem i Ferdkiem o telewizor bardzo często. Edek listonosz przynosi jej rentkę i właśnie Ferdek chce tą rentę, żeby na to piwo w ogóle zdobyć. Na to piwo. I często się to kłócą. Ona do niego mówi kanalia. Z babką tam są śmieszne też sytuacje. I to są w zasadzie już wszyscy bohaterowie serialu. I te pierwsze odcinki to one były takie w ogóle świetne, one były nagrane, takie super, tak się fajnie, ciekawie oglądało, zabawne sytuacje. I reżyserem tego był Okił Chamidow. I mimo, że to były dosyć głupie te scenariusze, na przykład przykładowo głupim odcinkiem, ale zabawnym było to, że przeciął kosmita, który się nazywał Umcia Umcia i powiedział, że z Ferdkiem będzie miał dziecko. I szukał jakiegoś przedłużenia dynastii swojej. Albo na przykład był jeszcze odcinek, w którym przyszła cyganka i dała łzy Wasyla, które już nie pamiętam, co one robiły. Jakieś łzy, nie pamiętam dokładnie, ale wyszło z tych łzy, te łzy Wasyla, jak Boczek to wypił, to stał się rozmiarów jak wieżowce i demolował miasto. Tam jeszcze, nie wiem, karierę muzyczną na przykład Ferdek robił jakieś, tam śpiewał piosenki o takie zakazane piosenki jakieś o najwyższych urzędnikach państwowych i wiele rzeczy innych. I w 2008 ten Chamidow przestał już robić Kiepskich, niestety. Potem był inny reżyser, nie pamiętam już dokładnie nazwiska i to się bardzo zmieniło już wtedy. I pojawili się nowe postaci. Był Kozłowski, który jest tym... Kim on tam jest? Tym zarządcą tej kamienicy. Pojawiła się Jolaśka, żona Waldka, paniusia, której zależy tylko na kasie i na niczym więcej. Podrywa innych mężczyzn, prawdopodobnie też nie kocha tego Waldka. I tam jeszcze kilku innych bohaterów.
I moim prywatnym zdaniem Kozłowski i Olaśka zepsuli ten serial, bo z fajnego, ciekawego, zabawnego serialu zrobiło się to bardzo poważne, mało i mało śmieszne. Powiem szczerze, że te odcinki starsze bardzo chętnie oglądam, bardzo chętnie do nich wracam, jak to leci w telewizji. A te odcinki te nowe, te takie 2017 czy 18, albo nawet 20 rok, oglądam i to w ogóle już mnie nie śmieszy. Mało zabawne są w ogóle te nowe odcinki. W ostatnim czasie było dosyć głośną sprawą, że zmarło dwóch głównych aktorów kiepskich. Dariusz Gnatowski w październik 2020 i Ryszard Kotys styczeń, chyba w styczeń 2021. Pierwszy grał Boczka, drugi Paździocha i wszyscy mówili, co teraz będzie z serialem. I wszyscy mieli nadzieję, że tych kiepskich wreszcie skończą. No ale twórcy chcą dalej to ciągnąć. Wiele osób, na przykład ja nie rozumiem tego, jak można robić to dalej, skoro po pierwsze słabo im to już wychodzi, po drugie dwóch głównych aktorów nie żyje i jak oni sobie to wyobrażają zrobić. I twórcy sobie zamierzyli coś, zrobili sobie coś takiego, że do Paździocha się wprowadzi jego jakiś chyba nieślubny syn i będzie mieszkał z Paździochową. A z Boczkiem to nie wiem. Pewnie go nie będą pokazywać. Więc coś takiego. Tam jeszcze o serialu jeszcze było kilku bohaterów, o których nie powiedziałem. Jest Malinowska, właścicielka sklepu, gdzie zaopatrują się o piwo i wódkę. Jest jeszcze Badura bezdomny. Kto tam jeszcze jest? Jest żona Kozłowskiego i przyjaciółka Haliny. Bo najpierw była przyjaciółką Haliny, później jej postać została usunięta i ta żona Kozłowskiego, ale to jedna aktorka ją tam grała. Jeszcze tutaj opowiem o takich fajnych i zabawnych sytuacjach z serialu. Na przykład Fajnym odcinkiem jest jak kamienice dostają w spadku. Dostają informację od notariusza, że jeden z pierwszych odcinków to jest, że każdy z nich dostaje udział w kamienicy, że Ferdek dostaje korytarz, Paździoch, mówiąc potocznie, kibel, a Boczek całą resztę. Od góry do dołu. Wszystko. I wykłócają się o to, który z nich, jak to będzie wyglądać. I chcą, żeby każdy musi komuś coś dać albo zapłacić, żeby z tego skorzystać. I tak się kłócą, że na przykładowo Paździoch jedzie na przykład na takiej lince, takiej jakieś na wesołym miasteczku, coś takiego jest taka, na lince na przykład sobie jedzie albo skacze ze swojego mieszkania do tego WC, klucz wyciąga z wędki i to naprawdę świetnie, śmiesznie to bardzo wygląda. A to Edek Listonosz im zrobił ten żarcik. Później Edka Listonosza było mniej. Też nie żyje już aktor niestety po śmierci tej babki, bo jej postać zmarła i w serialu, i w rzeczywistości. To już było śmieszne. Znaczy po śmierci babki to było śmieszne, ale już no nie tak jak na początku. Uważam, że te odcinki te 99, 2007 były najlepsze. Później już tak nie za bardzo. Jeszcze jest fajnym tekstem, który bardzo nawiązuje trochę do współczesności. Zacytuję teraz cytat. Jak to było? Coś tam, że mówi Paździoch do Boczka, panie, po co pan tutaj wchodzisz? Bo w współczesnym świecie panuje prawo i sprawiedliwość, czy coś takiego. Trochę do tej partii on to tak nawiązywało. Nie pamiętam dokładnie, czy mówię dobrze, ale jakoś tak. Tam jeszcze wylecieli w kosmos. Jeden z nowszych odcinków, gdzie spośród miliona Polaków wylosowali jakieś 3 osoby do wylecenia w kosmos. Tą rakietę przerobili na tą ich kamienicę. I tam oczywiście Boczka spotkali, Boczek, Paździoch i Ferdek tam byli. Też zabawne dosyć tam sytuacje się działy, więc jeśli te kiepscy będą gdzieś leciały w telewizji, znaczy lecą te w telewizji te kiepscy przez cały czas, na różnych stacjach, to polecam bardzo serdecznie, w szczególności te starsze odcinki. Dajcie również proszę znać, czy wolicie te pierwsze, czy te nowsze. Na zakończenie dopowiem, że serial powinien się już zakończyć, ale zdaje się, nie szykują się do tego. Także do zobaczenia i zapraszam na kolejny odcinek.